Dobry. Panowie są na służbie może? Oczywiście. To chciałem zgłosić popełnienie wykroczenia w ruchu drogowym, które tutaj nastąpiło. Pokazuję panu samochody, które zaparkowały w miejscu niedozwolonym do tej...
Widocznie mają pozwolenie.
Nie, nie mają pozwolenia.
Ale to pozwolenie na łamanie przepisów jest coś takiego?
Jest coś takiego?
Dobrze, proszę podejść do naszego dowódcy, tam sobie stoi i przekazać mu informację. My bez y, tutaj...
Ale ja podchodzę do policjantów na służbie, nie muszę do żadnego dowódcy, bo
Zgłosi pan to patrolowi, inter... patrolowi interwencyjnemu, zadzwoni.
zgłaszam policjantowi, który jest na służbie, dlatego zadałem wam to pytanie proste.
Zadzwo...
Czy jesteście na służbie?
Dobrze, proszę pana.
Jesteście na służbie?
Pan teraz y, prowadzi jakąś prowokację wobec nas, czy o co chodzi?
To... Żadnej prowokacji. No zauważyłem, sam...
Dobrze.
jak ja bym tu wjechał samochodem, to bym dostał mandat ewidentnie.
Widocznie ci panowie mają pozwolenie.
Czy pana, pana służba polega tylko na pilnowaniu schodów i obserwowaniu, kto się chowa za nimi?
Ale my, nie, my teraz nie pilnujemy schodów.
A, no to dobrze, to my idziemy na schody, dziękuję.
Nie można wchodzić na schody.
Generał Głąb nam, generał Głąb nam pozwolił.
Dlaczego? Ale dlaczego? Jest jakiś przepis, że nie można?
Może pan zacytuje jakiś przepis. Dobra, dziękujemy.